Wyobraź sobie następującą sytuację. Jako przedsiębiorca tworzysz produkt, poświęcasz na to czas, energię, energię swoich pracowników. Produkt powstaje i nikt go nie chce kupić. Jako inwestor kupujesz nieruchomość, remontujesz ją, poświęcasz na to masę czasu, a na końcu tej nieruchomości nikt nie chce kupić bądź wynająć. Jeżeli brzmi to znajomo albo nie chcesz znaleźć się w tej sytuacji, to jest to odcinek dla Ciebie. Cześć, nazywam się Filip Kowarski i w tym podcaście od kuchni pokażę Ci, jak prowadzę biznes i jak inwestuję. Mam to szczęście, że na swojej drodze spotykam niesamowitych przedsiębiorców prowadzących wielomilionowe biznesy. Mam też sporo przemyśleń i nie było miejsca, gdzie mógłbym się tym wszystkim podzielić. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić swój biznes, to jest to podcast dla Ciebie. Przez lata nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego lepiej jest mieć najpierw klienta, a dopiero później tworzyć produkt bądź usługę, a nie vice versa. Im dłużej o tym myślę, tym widzę, że przez lata blokując się przed tym, po prostu traciłem czas, kasę, energię na tworzeniu czegoś, co tak naprawdę nie było na rynku potrzebne. Bo klienci nie chcą kupić od tego, od ciebie tego, co ty chcesz im sprzedać, tylko jeżeli mają coś od ciebie kupić, to kupują to, co chcą. Czyli twój produkt, jeżeli nie ma na niego zainteresowania, nikt go nie chce, to jest produktem niepotrzebnym. Wiem, że dla naszego ego jest to trudne do przemyślenia, do przyjęcia, no ale niestety tak jest. Na przykład wezmę tutaj MONITER. Narzędzie, które tworzyłem, które miało ułatwić mi wyszukiwanie okazji na rynku nieruchomości. Jako programista, właściciel firmy I T, pomyślałem o inwestowaniu w nieruchomości, zacząłem kupować nieruchomości i chciałem pewnego ułatwienia. Musiałem wchodzić na portale, odświeżać te portale. Denerwowało mnie to, więc stwierdziłem, że stworzę sobie takie narzędzie, które będzie robiło to za mnie. Agregowało wszystkie ogłoszenia w jednym miejscu i kiedy jakiekolwiek ogłoszenie się pojawi, to w tym momencie dostanę powiadomienie. Zadziałam szybko. Co ciekawe, w tamtych czasach praktycznie można było kupować codziennie, w praktycznie każdym mieście jedną okazję, tyle było okazji i tak mało osób korzystało z jakichkolwiek narzędzi, więc pełne Eldorado. Problem był taki, że jeszcze wtedy nie rozumiałem, co jest okazją, więc kupowałem jedno czy dwa mieszkania w ciągu miesiąca. Wiedziałem jednak, że to narzędzie sprawdza się wszędzie. Dałem je oczywiście za darmo kilku inwestorom znajomym do przetestowania i zamiast od razu zapytać się, ile byłoby dla nich to warte, zamiast spróbować to sprzedać, to wymyśliłem sobie, że najpierw stworzę cały interfejs. Czyli silnik już tego monitera był, nie było interfejsu. Teraz jeżeli mówię tutaj do programisty, to pewnie wiesz, że stworzenie silnika, przynajmniej dla mnie, było częścią ekscytującą. Stworzenie kolejnego interfejsu było czymś, co już mnie nie do końca interesowało, więc zajęło mi to sporo czasu. Oczywiście później jakieś detale, coś trzeba było poprzesuwać, coś nie wyglądało tak, jak powinno. Zajęło to sporo czasu, sporo nerwów, sporo energii. I po co to było, kiedy próbowałem to sprzedać i nagle okazało się, że nie było chętnych. MONITER był tak naprawdę pierwszym produktem w mojej firmie I T, gdzie musiałem się natrudzić, żeby przekonać ludzi, że warto z tego skorzystać. W ogóle też nie potrafiłem mówić ani językiem korzyści. Cały czas mówiłem o tym, że MONITER oszczędza czas, a nikt nie chciał oszczędzać czasu. Ludzie chcieli, chcieli więcej okazji, a ja też nie wiedziałem, jak to komunikować. Oczywiście, czy żałuję? No nie żałuję, bo MONITER pozwolił mi zrozumieć pewne rzeczy, pewne mechanizmy. Pozwolił mi być lepszym przedsiębiorcą, który zaczął się edukować o marketingu, o sprzedaży, o procedurach, o firmach, o delegowaniu zadań, bo pewne rzeczy musiałem zrobić, że MONITER stał się i był w tym miejscu, w którym jest teraz. Ale zobacz, ile ja czasu i energii straciłem na stworzenie czegoś, czyli tego całego interfejsu, gdzie ja nawet nie wiedziałem, czy to się powiedzie. No bo zupełnie coś innego, jeżeli ja daję produkt znajomemu. To jest produkt za darmo, gdzie on może ewentualnie tylko i wyłącznie tym skorzystać, bo nic nie traci, ewentualnie trochę czasu, przetestuje i to działa. Ale w momencie, gdy prosisz o to, żeby ktoś wyłożył chociaż złotówkę za produkt, no to zaczynają się schody. I bardzo podobnie to, co wykorzystaliśmy jeżdżąc po różnych wydarzeniach, nigdy nie mieliśmy na swoich stoiskach, jak promowaliśmy MONITER, czegoś zupełnie za darmo. Cukierki, długopisy, notesy, broszury, bo wiedziałem, że jeżeli ktoś podchodzi i bierze to tylko i wyłącznie za darmo, no to prawdopodobnie nigdy moim klientem nie zostanie lub ewentualnie szansa na to, że zostanie moim klientem, jest dużo niższa. Więc stwierdziliśmy, że musimy mieć taki produkt, który będzie przyciągał swoją okazyjną ceną, ale jednak ktoś będzie musiał zagłosować swoją kartą kredytową czy gotówką. Więc postanowiliśmy pójść w tym kierunku, że za każdym razem jak gdzieś występowałem, to moja książka Znajdź mieszkanie poniżej wartości rynkowej była za dziesięć złotych. Teraz można powiedzieć, że tak naprawdę do tego produktu dokładałem, że to było głupie, bezsensowne, no bo skoro miałem książkę, którą musiałem stworzyć, wydać, wydrukować, mm, promować, dojechać na ten event, to sprzedając książkę za dziesięć złotych, no to ja tak naprawdę na tej książce traciłem bądź wychodziłem na zero. Dlaczego więc poszedłem w tym kierunku? Dlatego, żeby ludzie, którzy biorą książkę, już za nią zapłacili, żeby już byli moim klientem, bo jeżeli ktoś od ciebie coś kiedykolwiek kupi, to po prostu jest łatwiej. Teraz jak mamy to zastosować w swoim biznesie, gdzie tworzymy produkty, być może jakieś usługi, być może jesteśmy inwestorami i tworzymy mieszkania na zlecenie. Najlepsze mieszkania to były takie mieszkania, gdzie miałem już inwestora, który powiedział, wiesz co Filip, fajne mieszkanie przygotowujecie, jestem zainteresowany takimi mieszkaniami, kupiłbym od was pięć, przygotujcie mnie w tej lokalizacji. To skoro ja już wiem, że mam klienta, wiem czego dokładnie szuka, w jakiej cenie szuka, to ja muszę tylko dopasować teraz produkt. sto procent skupienia na danej dzielnicy, którą wybrał sobie inwestor, na danym typie nieruchomości i mogę wtedy oglądać nieruchomości na sprzedaż. Mogę dzwonić do ludzi, którzy mają ogłoszenia od dłuższego czasu, ponegocjować. Mogę dzwonić do ludzi, którzy mają mieszkanie na wynajem z pytaniem, czy by tego nie sprzedali. Więc ja już po prostu dopasowuję, nie vice versa, że najpierw tworzę mieszkanie, później remontuję i szukam klienta na siłę. Nie, ja już mam klienta, który dokładnie mi powiedział, czego chce i dla niego tego szukam.
W związku z tym, że ten model jest dość powszechny na rynku nieruchomości, że są osoby, które szukają i przygotowują takie mieszkania, to widzę, że absolwenci mojego szkolenia to są jakby dwie grupy. Pierwsza grupa jest taka, która ma nadwyżkę finansową, nie do końca ma czas, energię na to, żeby szukać okazji. A druga grupa to są osoby, które przychodzą i typowo chcą jako główne zajęcie szukać, przygotowywać nieruchomości dla osób, które takie nieruchomości chcą kupić. Więc tak naprawdę jestem w stanie spiąć dwie osoby i mam i kupujących, i przygotowujących, więc jest to rozwiązanie dla dwóch stron. Co więcej, też zauważyłem, że są osoby, które potrzebują więcej okazji, chciałyby takich okazji w różnych miejscach w Polsce. Więc dla absolwentów naszych szkoleń też szukamy nieruchomości na rynku pierwotnym. Jako duża grupa mamy naprawdę mocne umiejętności negocjacyjne, też dobrą pozycję do negocjacji z deweloperami, żeby kupować od nich duże pakiety mieszkań. Co więcej, jesteśmy w stanie kupować, rewitalizować kamienice w cenach hurtowych i później takie mieszkania na inwestycje, na flipa, na wynajem dostarczać naszym inwestorom. Więc to jest kolejna rzecz, czyli mamy już klienta, który chciałby, mówi nam, ja potrzebuję taki produkt i dla niego to przygotowujemy. Czyli znowu mógłbym sobie wymyślić, że będzie pewnie wzięcie na rewitalizowane kamienice, że ludzie będą chcieli takie mieszkania kupować. Kupiłbym całą kamienicę i na koniec dnia okazałoby się, że wcale nie ma zainteresowanych taką kamienicą i właśnie stoję z utopioną kasą w tej kamienicy. Ta kamienica nie pracuje, jeszcze mam do zapłaty na przykład odsetki, jeżeli finansowałem to kredytem hipotecznym, może pożyczką od inwestorów. I stoję z takim budynkiem i wtedy dopiero, wiecie, mam normalnie pętlę na szyi i zastanawiam się, co ja mam z tym zrobić. Ale to jest totalnie bez sensu model, a niestety widzę, że wielu inwestorów na rynku nieruchomości w ten sposób działa. Widzi, że wydaje im się, że to jest okazja, kupują to, przygotowują i dopiero szukają klienta. I kolejna rzecz, którą tutaj warto zaznaczyć, nawet jeżeli działam na mniejszej skali, robię pojedyncze mieszkania, to ludzie nawet nie idą w takim kierunku, żeby zapisywać sobie wszystkie kontakty, które na przykład do ludzi, którzy do nich zadzwonili. Czyli mam tak, jedno mieszkanie, które wystawiłem na sprzedaż. Zadzwoniło czterdzieści osób. Część osób szukało dokładnie czegoś takiego, część osób szukało czegoś zupełnie innego i nie znaleźli tego w moim mieszkaniu. Być może widzieliśmy się na żywo, no nie zdecydowali się na zakup. Większość osób, która działa na tym rynku, zapomina, kasuje całą listę. Nie wie, kto do nich dzwonił, czego szukał, jak to miało wyglądać, czego dokładnie szukali. Po drugiej stronie spektrum jesteśmy my, którzy właśnie przygotowujemy mieszkanie i już możemy do tych wszystkich ludzi, którzy wcześniej do nas dzwonili, odezwać się, zadzwonić, wysłać es em es a i nagle okazuje się, że mamy klientów i już nie musimy szukać, już dokładnie wiemy, czego oni chcą i możemy na przykład mieszkanie przygotować pod nich. Przypomniała mi się też sytuacja w jednym z naszych projektów. Mieliśmy oprogramowanie dla dealerów samochodowych. I była sytuacja, w której przychodził klient i szukał czegoś konkretnego. Większość osób, większość sprzedawców albo tego nie notowała, albo jeżeli już notowała, to notowała to w jakimś notesiku, I te informacje o kliencie, który akurat szukał Passata do stu tysięcy kilometrów, w kolorze czarnym, w kombiku, w dieslu, no gdzieś wyparowywały. One gdzieś były w notesie, ale jeżeli pracownik by się zwolnił albo by zapomniał o tym notesie, o tej informacji, to gdzieś to wyparowywało. I przenieśliśmy i zrobiliśmy taki system, gdzie wszystkie informacje o klientach, czego szukają, wpadały do jednego systemu, jednego centralnego systemu, że jeżeli do tego systemu kiedykolwiek pojawiłby się ten Passat z takim przebiegiem, w takim kolorze i w kombiku, i w dieslu, no to taki sprzedawca i w zasadzie wszyscy, wszystkie osoby, które odpowiadały za tą ofertę, dostawały informację, że tu jest klient, który już podniósł rękę i już jest tym zainteresowany. I teraz zobacz, jaka zupełnie inna sprzedaż jest samochodu, który jest kierowany do wszystkich. Hej, słuchajcie, mam taki samochód, albo konkretnie dzwonimy, witam panie Marianie, widzę, że pan szukał takiego samochodu, akurat okazało się, że taki samochód pojawił się u nas na stanie. Zupełnie inna rozmowa. Więc zachęcam cię do tego, żeby kolejnym razem, kiedy wpadniesz na pomysł przygotowania jakiejś usługi, wpadniesz na pomysł przygotowania jakiegoś produktu, bądź zrobienia mieszkania, gdzie nie jesteś pewien, czy takie mieszkanie, taki produkt, czy taka usługa będą miały wzięcie, jak najmniejszym sumptem stworzyć propozycję tego, co chcesz stworzyć, a dopiero później sprzedać, a dopiero później to stworzyć. Chyba najpopularniejszą historią jest historia Dropboxa. Nie wiem, czy korzystasz, ja uwielbiam. W czasach, gdy jeszcze nie było takich rozwiązań chmurowych, to była konkretna odpowiedź na konkretne, na konkretny problem. Bo problem był taki, że osoba, która to wymyśliła, czy zespół, który to wymyślił, totalnie nie miał pieniędzy na to, żeby coś takiego stworzyć. Poza tym Dropbox, żeby miał sens, od razu musiał być na Apple'u, na Androidzie, na komputerze z Windowsem, na komputerach Apple'owych. Pewnie jeszcze wtedy były BlackBerry i inne telefony, a może jakieś Nokie. Więc oni musieli od razu pokryć cały ekosystem. No to jako mały zespół bez dofinansowania nie poradziliby sobie, żeby stworzyć taki produkt, który by nagle zarabiał. Więc oni z tym pomysłem poszli do inwestorów, inwestorzy pokochali ten pomysł i dopiero wtedy powstał Dropbox. Ten zespół, który stworzyłby Dropbox i byłby tylko na jednym, typu na Windowsie i tylko i wyłącznie na Androidach, prawdopodobnie nigdzie by nie dotarł, bo ideą tego wszystkiego było, że nagle są na każdym ekosystemie. Jest to proste, jest to wygodne i można z tego korzystać na każdym urządzeniu. Także mamy już te fundamenty. Wiemy, że musimy najpierw mieć klienta, albo warto mieć najpierw klienta, dopiero później tworzyć usługę, produkt czy taką nieruchomość. Zachęcam cię do tego, żeby przeanalizować teraz, w ile razy w życiu byłeś w takiej sytuacji, że na hura był tworzony produkt zamiast oferty sprzedażowej i zamiast próbować sprzedawać, to od razu ruszyliśmy do tego, co jest proste, czyli tworzenie zamiast przekonania osób, że jednak mamy dla nich dobry produkt. Do tego cię zachęcam, daj znać jak efekty. Cześć! Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to więcej materiałów znajdziesz na filip kowarski kropka p l i koniecznie obserwuj ten podcast. Do usłyszenia.